Przede wszystkim do naszego zadania potrzebujemy ula, który się znajduje w, tutaj w tym miejscu, a musimy go doprowadzić do tego kowala. I zaczynamy. Oczywiście znakiem art podprowadzamy ul do naszego czeladnika. Natomiast u kowala kupujemy wszystkie towary za całą swoją gotówkę, jaką tylko posiadamy.
Witam stałego klienta. Czego ci potrzeba tym razem? Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Obojętne już co kupimy, po prostu wydajemy wszystko na jego konto. Oczywiście im większą, im większy będziemy mieli początkowy nasz wkład, kapitał, tym więcej później będziemy mogli wyciągnąć jednorazowo. Po zakupach u kowala należy nasz ul podtransportować go jeszcze bliżej, tak żeby go pszczoły zażądliły, zaciukały na śmierć. W momencie, kiedy kowal padnie, co się stanie za chwilę, przechodzimy do medytacji, godzina czasu, budzimy się, robimy następną drzemkę, godzina, budzimy się i tak parę razy, w zależności od tego, ile razy będziemy medytować, tyle razy dostaniemy naszą zwrot naszej gotówki, który, który włożyliśmy na początku. I tak, jak można zauważyć za, za chwilę, o, pierwsze osiemnaście tysięcy ponad, drugie osiemnaście tysięcy, trzecie osiemnaście tysięcy, czwarte osiemnaście tysięcy i piąte osiemnaście tysięcy, plus oczywiście dodatkowo wszystkie rzeczy, jakie on tylko posiadał przy sobie, razy pięć.